Dwunastka Polaków wyjechała na wyprawę do Francji. Przez trzy tygodnie wykonywali zadania, zarabiając pieniądze na główną wygraną. Na koncie mają sto jedenaście tysięcy złotych. Na polu walki zostali Liwia, Agnieszka, Remek i Jerzy. Ktoś z nich jest agentem. W poprzednim odcinku zaczęło się decydujące starcie. Liwia zdobyła zielone piórko w ostatnim zadaniu. Ale jeden z nich musi odpaść tuż przed wielkim finałem.
Skaczemy w górę, w dół, w górę, w dół.
Teraz ja. Znam cię?
Ale się zapomniałem o tej kamerze.
No, góra dół to jest tak, a tak to jest nie. Nie znam. Nie znam.
Potem mi się walizkę.
A chciałbyś mnie poznać? Ej.
A to jest ona, to jest ona.
Mam randkę! Znajomy! No ja jestem Manuela.
Wiesz co?
Moje łóżko to jest.
Ja nie mogę! Wariatka!
Marzena Wieczorek, zwyciężczyni drugiej edycji programu Big Brother w Polsce, wreszcie na dole. Witam cię serdecznie, dzień dobry. Dzień dobry, a to jest Rafał.
Nowy program producentów Agenta.
Niepotrzebni muszą odejść albo się ich wyeliminuje. Metr osiemdziesiąt.
Pięć tysięcy metrów. Ready, set, go!
Wychowuję dwóch synów.
Tak.
Znowu się udało.
Polo ma szansę przeżyć niesamowitą przygodę w programie Ekspedycja. Jutro o dwudziestej dwadzieścia pięć. Będzie goło i wesoło.
Ten, który wygra, wyjedzie ze studia wspaniałym motorem.
Andrzej Supron gwarantuje doskonałą zabawę. Odważni i żądni wrażeń panowie mają szansę zaprezentować swoje wdzięki. Panie wybiorą spośród nich tego najwspanialszego. Prawdziwi supermeni w nowym programie. Trafiony, zatopiony. Jutro o dwudziestej pierwszej dwadzieścia.
Ze stadionu Legii w Warszawie witają Państwa Ewa Drzyzga.
I Zygmunt Chajzer. Witamy tych wszystkich, którzy zdecydowali się spędzić z nami to wyjątkowe, mam nadzieję, że tak będzie, niedzielne popołudnie. Wyjątkowe jest szansa na to, że będzie, jeżeli spojrzy się na to, co działo się dokładnie dziewięć miesięcy temu, właśnie na tym stadionie.
Reprezentacja artystów polskich bardzo liczyła na zwycięstwo. Wysokie zwycięstwo. Nie udało się. T V N Big Brother, ta drużyna zwyciężyła w stosunku trzy do dwóch.
Wtedy na tym samym stadionie gościły oprócz słońca wielkie emocje i wielkie serca tych wszystkich, którzy chcą pomagać i pomagają wciąż dzieciom, którymi opiekuje się Fundacja T V N Nie Jesteś Sam.
Tu wtedy była tablica, nazywało się to Zakłady Przemysłu Lniarskiego imieniem Rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku w Żyrardowie. To była e, główna brama wejściowa od strony pierwszego maja, bo jeszcze jest w innym e, miejscu. I tędy piątego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku przekroczyłem po raz pierwszy Zakłady Przemysłu.
Dobrze pan pamięta, pogodę też pan zapamiętał?
Było mniej więcej tak jak dzisiaj. Był bardzo ładny dzień, a pamiętam dlatego, że to było dla mnie ogromne przeżycie. No wie pan, po raz pierwszy wkraczałem w dorosłe życie, po raz pierwszy rozpoczynałem pracę. Okres e, e, beztroskiej młodości się kończył. Kiedy ja siedemnaście lat miałem, kiedy ja szedłem do, e, tutaj do zakładów, to mijałem swoich rówieśników, którzy szli do technikum na przykład, a ja do pracy myślałem sobie, świat jest niesprawiedliwy.
Miał pan siedemnaście lat, tak? To wchodzimy tak jak wtedy.
Chodzimy.
A to jeszcze z czasów ziemi obiecanej mniej więcej?
Tak, tak, tak. Żyrardów powstawał bardzo podobnie jak Łódź. E, przy czym Łódź miała dużo takich zakładów, no nie lniarskich, ale włókienniczych. Natomiast tutaj najpierw powstała, powstało te, to przedsiębiorstwo i wokół przedsiębiorstwa powstawało miasto.
Siedemnastolatek po zawodówce zaczynał pracę w zakładach lniarskich w Żyrardowie. Do Warszawy miał pięćdziesiąt kilometrów. Do kariery nieskończenie dalej.
Zaczął rozwijać.
Mija trzydzieści osiem lat. Za chwilę będzie pan w gabinecie drugiego co do ważności człowieka w państwie. Czy jest pan na szczycie?
Przez kilka miesięcy mówiły o nim miliony Polaków. Teraz jego kolej.
To było takie zbyt dynamiczne. Niektórzy mieli pewnie w Polsce wrażenie, że ta ekspresja sugeruje jakiś rodzaj arogancji. Czy miałbym sobie powiedzieć, żeby nie cieszyć się ze swoich sukcesów? Bardzo mi przykro, ale tak się zachowuję.
W jedynym wywiadzie dla polskich mediów Sven Hannawald mówi o polskich kibicach, Adamie Małyszu i swojej chorobie. Rozmowa Tomasza Lisa ze Svenem Hannawaldem. Jutro o dwudziestej drugiej tylko w T V N.
Poniósł śmierć od policyjnej kuli. Jego krewni są przekonani, że zginął, bo był cyganem. Mieszkańcy wieżowca w Katowicach żyją w krzywym świecie. Ich blok się zapada. Czy ktoś im pomoże?
Dobry wieczór, Jolanta Konopka. Zapraszam na Ekstrawizjer i przypominam Państwu, że od dziś spotykać się będziemy sześć razy w tygodniu, od poniedziałku do soboty.